Witam na kanale Prosto z Serwisu. Dzisiaj pokażę Wam, co se kupiłem, mianowicie takiego Della. Zobaczyłem go u takiego serwisanta i bardzo mi się spodobało to, jak on jest zrobiony. Taka pancerna waliza, nie? No i kupiłem sobie takiego używanego z Early, z jakiejś ADS Group, coś takiego, spółka ZO, czy tam inne dziadostwo. No w każdym razie mamy tutaj pierwszy problem, który tu napotkałem. Wciśnięty slot na kartę SD. I to se spróbujemy naprawić. I wymienimy pastę. No bo przy okazji zobaczymy, jak to w ogóle wygląda, kupując takie używane laptopy od jakiejś tam firmy, w cudzysłowie. Widzimy, tu nawet mamy rysik, port USB-C. Fajnie, że on jest tak głęboko osadzony, ogólnie bardzo spoko to jest przemyślane. Tu jeszcze na slot na dysk M2. Fajnie pomyślane, bo możemy sobie wsadzić ten dongle od myszki i mamy no po prostu schowane to, nie? Tu mam jakiś porcik RS232, jakieś HDMI, internetowe złącze i VGA. Mamy USB-C. Też nie wiem, czy to te VGA, kurwa VGA to chyba inne. No nieważne. Tu mamy, nie wiem, co to w sumie ma za... co obsługuje te USB-C. No na pewno to nie jest od ładowania. No nieistotne. Tu taki tip, jak będziecie otwierać takiego laptopa, to pouchylajcie sobie te wszystkie klapki właśnie, tak jak widzicie tutaj dookoła, one są pouchylane, bo po prostu, żeby nic nie połamać, nie? Ja i tak bardzo delikatnie to robiłem, bo nigdy tego nie otwierałem. Pierwszy raz w życiu miałem w rękach takiego laptopa w ogóle. Dlatego bardzo ostrożnie do tego podchodziłem. I tu się okazało, że trzeba wykręcić jeszcze dwie śrubki, no tak jak widzieliście od góry, żeby zdjąć w ogóle tą pokrywę. I tu mi się spodobało, że mamy termopady na obudowie. Zajebisty pomysł. Ja kiedyś miałem takiego cienkiego laptopka, to tam też warto naprawdę sobie dać termopady, żeby oddawały ciepło na obudowę, nie tylko na chłodzenie. Tu fajnie heatsink idzie od dysku M2. Tu grafika pewnie jest opcjonalnie, ale w tym przypadku akurat nie ma. No już właśnie zauważyłem, ktoś wpierdolił baterię BIOS na tą gąbkę po lewej taką prostokątną, zamiast po prostu na ten slot. Widzicie, ona tak zachodzi trochę na tą gąbeczkę po lewej. No, tak pokazuję, o co mi chodzi.
O, i teraz będzie git. Czaicie? Ja nie wiem, kurwa, co za ludzie to składają. Nie wiem, czy oni to otwierali? To firma to sprzedaje? Czy to tak z fabryki wyszło w ogóle? Jak to mogło przejść jakieś testy jakości czy czegoś tam? No, tu akurat gówno widać. O, już widać. No, było przez sekundkę widać, że już jest naprostowane. Ja tu w międzyczasie wyciągam sobie RAM i odkręcam śrubki, bo no cóż, trzeba się dostać tam pod procesor, no a dokładnie pod chłodzenie, żeby wymienić pastę, nie? Widzimy coś, co mnie rozjebało na łopatki. Czajcie? Jest heatsink na dysk M2 i on jest kurwa oklejony. No przecież to jest cyrk. To w sumie teraz tak myślę, jak już to oglądam, że to może wiele tłumaczyć umiejscowienie tej baterii BIOS. Że naprawdę ktoś to spierdolił po prostu przy składaniu. No przecież to są jakieś jaja. Ten termopad jest jak nowy. Strasznie lepki był, nie? To te na obudowie były w porównaniu do tego wyschnięte. A ten? No niby super. Kurwa, szkoda, że był zaklejony. Nie wiem, <laughs> co za ludzie się za takie rzeczy biorą. Dobra, no nieważne. Przynajmniej mamy nowy termopad, więc zajebiście. Tu, żeby te antenki powyciągać do góry, trzeba odkręcić te śrubki mocujące ten port. No cóż, jest jak jest. Jeszcze trzeba taśmę odpiąć. Ja zapomniałem później tutaj wpiąć, ale spoko, już jest wpięta. Ja już domyślam się, że nigdy nie użyję w ogóle tego portu, ale wpiąłem tak dla świętego spokoju. No i dobra, zdjęliśmy to. No i mamy nasz procesorek. Odkręcamy śruby. Oczywiście tak wszystkie po trochu, nie? Nigdy nie odkręcamy tak, że jedna do końca, druga do końca, trzecia do końca, tylko wszystkie po trochu. I drgamy tym chłodzeniem, żeby nie wyrwać procesora. No i mamy jakieś białe gówno. No jak wiemy, najlepsza nie jest biała pasta. No zdecydowanie nie jest najlepsza. Schodzi to, jak widzicie, płatami, nie rozmazuje się. To jest stary wiór ta pasta.
No także dobrze, że tu zajrzałem. Jak widzicie, kupujecie używane, kupujecie z takiego early używane, z czegokolwiek. No trzeba tam zajrzeć, trzeba tą pastę chociaż wymienić, wyczyścić go. Ten akurat był no zajebiście czysty był, to nie ma co gadać. Ale to raczej wynika z jego budowy, a nie z tego, jak go ktoś używał. Po prostu, że ten kurz nie miał za bardzo jak się dostać. No ale jednak ta pasta to tragedia. Ale nie mam co narzekać pod tym względem, że używałem go ze 2 dni, zanim wyczyściłem to, wymieniłem tą pastę i no nie powiedziałbym, że wentylator jakoś bardzo wył. Wręcz rzadko się włączał. Ale wiadomo, trzeba to zrobić, bo jak będę chciał go, nie wiem, bardziej używać, to co, ma mi się spalić? No podziękuję za takie atrakcje. Tu trochę jest, kurwa, z tymi antenami zabawy, to chyba z 6 kabli z tych antenowych. No bo mi się tak wydaje, bo ich tyle tu jest na przeciągane. Nie wiem, czemu to nie jest teraz przyspieszone, no ale przynajmniej widzicie, że wpinanie tej głupiej taśmy <laughs> nawet ile czasu zajmuje, to jest chore. Też więcej mojego łba było widać, no ale jest jak jest. Tu nie wiedziałem, gdzie ta śrubka ma iść chyba, ale no dobra, znalazłem. Teraz to będzie przyspieszone. To już tak nie będziemy na to gapić pół godziny. A ja tak sobie przykładam tą obudowę, żeby zobaczyć, wiecie, w które miejsce nie wkręcać śruby, bo będzie tam śrubka z obudowy, nie? To też jest istotne, jak sobie składacie takiego laptopa, jakiegokolwiek, to warto sobie przykładać obudowę, jeżeli nie wiecie, czy śrubka ma być w jakimś miejscu, czy nie. Często na płycie głównej są strzałki, które wskazują na to, że akurat w tym miejscu powinna być już śruba, ale no równie dobrze często tam nie ma takich oznaczeń. No różnie to jest. No, sprawdzałem sobie kilka razy, bo nie miałem pojęcia, kurwa. No nie wiem, została mi śrubka gratis, no trudno. Do czegoś sobie wykorzystam na pewno. Leci do mojego pudełka ze śrubkami, w którym już jest i tak sporo tych śrubek.
No. No, podoba mi się ogólnie design tego laptopa. Wiadomo, to jest takie toporne, takie wojskowe, serwisowe, warsztatowe bardziej można powiedzieć, ale jest fajne. Jakoś tak w moim stylu, powiedzmy. No tu sprawdzałem, karta SD ładnie wchodzi, ale tak już teraz mogę powiedzieć, że wiecie co, kurwa, <laughs> nie działa ten slot, nie? To jest akurat przykre. Kiedyś może się za to wezmę. Na razie mi się nie chce, no. Także to było na tyle w tym filmie. Do następnego.